Witam Was bardzo serdecznie. Tutaj Kacper, ale bardzo dobrą pozycję sobie zająłem. I ogólnie dzisiaj będziemy grać w Call of Duty Warfare. A i ja Was przepraszam, że czasem mało gadam, jak i to mnie nie słychać, ale tutaj mamy tu właściwie w ostatniej paczce mi dropnął Mors the Doctor. Czy jest warty? Snajperka to jest taka, no ja zauważyłem, że Mateusz mi podsunął, mój kolega, żeby nagrać odcinek, bo podobno to mam nowe subskrypcje, ja nawet tego nie śledzę. No więc nagrywam. Jezu, przepraszam Was bardzo za tą baterię. Zaraz coś słyszę? No dobra. <laughs> Sorry, bo może słyszeliście. Szczerze, snajperem odwiecznym dobrym nie jestem, ale wiecie, nowa broń, nowe wrażenia. To myślę, że jest ok, tylko wolę jej brata takiego, bo też jest morsem. Bo są ogólnie w każdej broni w tej grze są dwa takie, no takie rodzaje broni elitarne. I to jest jeden z nich dwóch. Ja osobiście wolę Silver Bullet, jeden z nich. Ale to też jest pro, nie no, ja myślałem, że on jest słaby. Nie, też dla pro. Tylko ja wam szczerze powiem, że YouTube trochę pogarsza. Tak przynajmniej słyszałem grafikę, a grafika w tej grze jest znakomita. I ostatnio wyszło Black Ops 3. Oczywiście najlepsze nowe, wiadomo, chyba. Ale według ocen to takie najlepsze nie jest. Czytam ocen, to średnio ma 6, a to ma 8,5. Więc jest trochę różnica. No szczerze, pewnie te strony z tymi grami to tam połowa była 1. One pewnie zawyżają, tak pewnie średnio w I sorry za powtórzenia, bo chyba się czasem nie powtarzam. Średnio w moim to pewnie wychodziło właśnie około 6, a tam to nie wiem. I sorry, bo może to jest też takie asymetryczne, ja za wszystko przepraszam i tak dalej, ale poważnie, ja nie mogę więcej nagrywać niż 15 minut, bo tak się dzieje, że lepiej nie gadać. Coś tam mówi mi, nie wolno nagrywać dłużej niż 15 minut, a jak chcesz coś kupić, to kup i nagrywaj więcej. Ja ogólnie, i sorry, bo mam też dobra, umówmy się, że nie będę was za wszystko przepraszał. Więc przejdźmy do rzeczy. Broń jest fajna.
Moje pierwsze z niej wrażenia. Snajperem gram ostatnio trochę lepiej niż szturmowcem. Spadaj. O, Silver Bullet. To jest ta broń. Ogólnie czym się różnią, to szybkostrzelnością i celnością tym. I damage'em. Dobra, tam... Ja wiem, że oni stamtąd wychodzą, bo jeszcze jest minimapa i tam trochę widać. Ale coś nie idą. Coś chyba wiedzą, że tam jest koleś z doktorem. Ogólnie ja nie wiem, dlaczego to się nazywa, ale sprawdźmy. Tu jest też inny celownik, to dlatego koleś się taki zrobił. Osobiście... Nie, to ja mam problem dość. Nie umiem walić no scope'ów, ale... Nie, to jest takie bardziej z CS-a. Ja też jestem fanem CS-a, jak ktoś z was jest. I jeszcze jedno, ja nie wiem, czy to nowe Call of Duty jest na pewno najlepsze, bo oceny ma dość słabe. Moim zdaniem, poza tym ma 4 statystyki, nie ma mobilności i obsługi. A tu jest 6. Jeszcze wam do końca fabuły tej gry nie wytłumaczyłem, ale dobra, wytłumaczę wam później. Po meczu najlepiej. Uff. Jeszcze problem jest w tym, że się przez ścianę tak nie da. Znaczy nie chodzi mi o to, że sobie stąd zabiję kolesia, który stoi tam na tym budynku, który pewnie widzieliście o tym. Tylko, że no przez takie cienkie ściany. Jak minusy celności, to jednak trochę widać. Ale jak na przegrany mecz, to statystyki są dość dobre. O nie. Dobra, idziemy kampić. Sorry, że tak sobie siedzę. A i dlaczego nagrywam tą grę, a nie inne? No bo tej jest mało na YouTubie. Jak ktoś chce ją zobaczyć, to musi wchodzić na zagraniczne i nic nie rozumie. Znaczy, oczywiście jest tam ktoś, kto to nagrywa, ale niedużo odcinków i poza tym już tego nie nagrywa, więc jeśli chcecie nowe odcinki, to dobicie... Nie no. Dam ja jednego lajka i mój kolega drugiego, więc dobicie 3 lajków. Ok? Jeszcze co jest mocne u mnie w tej grze, to ja <laughs> nie wiem dokładnie, bo raczej mam lepszy refleks niż celność, jeśli chodzi o bycie snajperem.
Choć z tą bronią to mi... Nie. To jest też taki laser. To są serie punktów. Te obok ekranu. Ja wam mogę potem wszystko... Choć nie potem, bo potem nie będę rozgrywał rundy. Więc to jest granat, to. Już macie, widzicie tą ikonę 0. Jak tego na to nie zwróciliście uwagi, to możecie sobie sprawdzić ikonę. Ech. Tego kolesia, przyznam, nie zauważyłem. Ze spostrzegawczością to tak średnio. Znaczy nie, że średnio, że słabo, tylko średnio, średnio chyba. Bo mój kolega Kuba jest bardzo dobrym snajperem ogólnie w swojej grze, czyli Counter-Strike Global Offensive. I naprawdę go za to podziwiam. Ale też uważam, że snajperem w CS-ie się gra łatwiej, dlatego że tamta gra nie jest aż tak dynamiczna. Tam, żeby mieć, no, spotkać się z wrogiem, to nie trzeba się zbytnio postarać, ale i sorry, że się tak... A nie, wy nawet nie widzicie, ale ja się tak przybliżam czasem, jak jest blisko wróg. W sumie to mi to nic nie daje, ale tak już mam z przyzwyczajenia. Ogólnie jeszcze mnie to czasem martwi, że jedni mają lepsze spawny, drugi gorsze. Drudzy gorsze, no bo wchodzą sobie... Jak jedni się spawnią za drugimi, a inni się spawnią w miejscach, gdzie po prostu są otwarci na całą mapę. A ten koleś wie, że ja go... Nie wie? Nie wiedział. Jak jesteś snajperem, no to masz trudno, <laughs> jeśli kogoś spotkasz na bliskie. Trzeba umieć tam skalpy walić. A, jeszcze nie dokończyłem, dlaczego CS jest łatwym do snajpienia, a Call of Duty nie. Bo to Call of Duty jest takie dynamiczne, że te wszystkie jetpacki powodują, że żeby trafić, trzeba się serio postarać, a nie żeby po prostu mieć farta i dobry refleks, bo się skampisz. Więc tu jest trudno. Ale sorry, że się tak jąkam w ogóle. Jak gram, no to koszmarnie się jąkam. Powtarzam. I tak dalej. Headshot, bum bum headshot. Chyba mój pierwszy headshot z tej broni. No więc widzicie.
To ktoś tu jest. Chciał mnie uderzyć. Nie wolno mnie bić. Chyba. Co prawda nie noszę okularów i nie mam nic do osób z okularami. Mój najlepszy kolega, z którym się dość często kłócę, nosi okulary, ale... Dobrze. Jako że wam teraz się zajmę wszystkimi tam częściami, bo ja mogę nagrywać 15 minut, a zaczynać drugiej rundy nie będzie sensu, bo nie patrzę na statystyki. W sumie to nawet nie jest aż tak źle z grafiką, ale i tak lepiej nie patrzeć. Weźcie mnie, gram ze szturmowym, no i uznajmy z powiększonym magazynkiem, którego na razie nie mogę odblokować, to mi idzie znacznie lepiej. I skąd ja to wiem, skoro nie mogę go odblokować? Bo to jest prestiż, to jest któryś tam prestiż. I tak dalej, i tak dalej. No więc ja wam... No dobra, puścić. Pokażę swoje wszystko i tak dalej. I może teraz dla was dwa odcinki nagram, kto wie. Kto wie. Zbrojownia. Wszystkie nagrody. Okej, więc pierwsze RX 160. Ja nie będę wszystkich rzeczy pokazywał, tylko niektóre w skrócie. Z headshot. No fajna broń, tylko wiecie. No. Na bliskie dość słabe, o. RX 160 Tactical, no chyba trochę lepsze, bo tam to odejmuje szybkostrzelności. A dla mnie najważniejsze są obrażenia i celność. Czyli te dwa pierwsze, potem jest... Nie, dla mnie najważniejsze jest obrażenia i szybkostrzelność. Ja już wiem, że tak pewnie naprawdę nie jest, ale ja już tak mam. Ta broń jest koszmarnie słaba. Odejmuje aż o 2 damage'a, a dodaje tylko jeden szybkostrzelności. Tą bronią gram najczęściej. Nazywa się Bell 27 Inferno. I dodaje jedno szybkostrzelności, dwa obsługi, odejmuje 3 mobilności. Dobra, dalej. MK14 Eagle Eye. No słabe, ja w ogóle nienawidzę MK14. I jest i słabe na blisko, i na daleko. Obituary. No ma jeden dodatek, a odejmuje zasięgu. Ultralight. Nie wiem. Ja większości z tych broni nie znam, bo z nich nie korzystam. ProPip. No czasem korzystam, ale średnio mi się podoba. To ASM1, bo w ogóle jak nie jest Elite, to się rzadko zdarzy, żeby dodawało chociaż jeden z grupy tej mocy, czyli obrażenia plus szybkostrzelność, a to nie odejmuje szybkostrzelności, a dodaje obrażenia.
Magnum TD, ja z tego nie korzystam, bo obsługa też jest ważna. A i no, plus 2 zasięg, minus 1 obsługa, minus 1 mobilność. I możecie sobie to teraz już włączyć, ten filmik, jak was. Ale nie zapomnijcie o lajku, żeby był kolejny odcinek. Wtedy to już włączę tam jakieś rundy. Marksman. Jeśli chcecie sobie dalej oglądać poradnik, to proszę. Marksman. No słaby. Spanner to w ogóle, ja tego nienawidzę, to najgorsza broń świata. Blood and Glory, spoko. Pain and Suffersburg, słabe. Lynx Quarter Break, ja nienawidzę Lynxa, ale to jest jedna ze snajperek. Snajperki to są, jest ich ogólnie 5, ale ja mam 4, dlatego że jest jakiś tam dodatkowy pakiet, ale go się nie opłaca kupować, bo tam jest o 1/5 więcej rzeczy niż jest teraz, a kosztuje 2 razy więcej niż ta gra. Nie wymieniam, a ja tego nie chcę wymieniać, bo tu jest taki napis. No i tutaj słabe, no z tym teraz gram i oceniam, że w miarę dobry. No dobrze, no bo też w ogóle się zdarza w rekrucie to jeszcze Carbon tak ma i Berserker. Nie, Berserker jest chyba zawodowy. Ale Carbon to jest taka jakby kopia Obsidian Seeda, tylko taka gorszy jest rekrut. Dobrze, Whirlwind spoko, Barricade słabe, Chinchery. I sorry, że tak wow, mam dwa Chinchery, dobra. Chinchery dobre, Wellhorn słabe, Polar Vortex ok, Pwnr ok, tylko gorszy niż Polar Vortex. Paytag, Sejewi. No słabe, słabe, słabe. To właściwie to się nic nie zmieniają, czy zwykłe, czy takie. I sorry. No ja nie mogę ogólnie wam wszystkiego tego teraz pokazać. W następnym odcinku to zobaczycie. I tu sierżant, odblokowują się nam różne rzeczy. Pokażę też inne, no, bronie, więc do widzenia, pa pa.